Wiewiórki, bobry, dzień dobry. Dzisiaj nietypowo z pokładu drona. Naprzeciwko, naprzeciwko nas stare wybrzeże, stary klif morza, ten pas zieleni, te pola przed nami to, to dolina awiu, aw, awiualna, awiualna, o tak ładnie. Ona się tutaj wszędzie roztacza szeroko, tam w oddali szaro, szaro-błękitne to morze. Tutaj wszędzie, to kiedyś była za czasów rzymskich zatoka. To była zatoka, ona miała około dziesięć mil, yy, czyli ponad szesnaście kilometrów szerokości. W tej chwili od tego starego klifu do, do morza jest ponad trzy mile, blisko cztery mile, także sporo. Yy, wracamy do klifu powolutku. Tutaj w tą stronę jest szesnaście mil, szesnaście mil szerokości. Cały czas na horyzoncie widzicie morze. Dolina awiualna, yy, tutaj właśnie szesnaście kilometrów i po prawej stronie pas takich lekkich wzgórków, tego z pokładu drona nie widać, to jest stary klif, to jest stary klif, a tutaj za pasem zieleni na końcu tego pola mamy taki pas żywopłotu szary i nad nim kawałek łączki, na niej takie prostokąty białe. To są główki portu Lamanis. Tam był rzymski port Lamanis. To wszystko było zalane wodą, to była zatoka morska, tutaj dopływały statki. Wyobraźcie to sobie. No a zaraz zobaczycie, dlaczego obecnie tak nie jest. Dlaczego tutaj statki wpłynąć nie mogą.
Historia wioski, o której teraz będę chciał wam opowiedzieć, sięga początków, początków ubiegłego tysiąclecia. Weszliśmy sobie na teren parafii Dymchurch. Auta trochę rozrabiają. Kościół, który widzicie, to tak zwany kościół normański, wybudowany w tysiąc sto pięćdziesiątym roku. Pierwsze wzmianki o nim pojawiają się w tym roku, prawda, o tej jego budowie. Pierwsze wzmianki o, o jego, jego pierwszym pastorze, Richardzie de Bello, pochodzą z tysiąc dwieście sześćdziesiątego roku. Tak to wygląda. Tutaj to, co widzicie w pierwszym planie, to jest stary, nowy ratusz. Nowy ratusz. Stary uległ pożarowi.
E, miało to miejsce, nie pamiętam kiedy, ten nowy wzniesiono w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku i on jest o tyle ciekawy, że był e, siedzibą czegoś w rodzaju czegoś w rodzaju sądu. E, o tym się mówiło la, e, leveler, leveler e, of the Marsh Scots. Tutaj obowiązywało prawo szkockie, podatek szkocki. Weszliśmy teraz na teren e, kościółka pod wezwaniem, mm, pod wezwaniem świętych Pawła i Piotra. O nim już przed chwilą mówiłem. Ten kościółek rozbudowano w tysiąc osiemset dwudziestym roku, dwudziestym pierwszym roku bodajże. Po siedmiuset latach jego istnienia dobudowano tutaj, stał się po prostu zbyt mały, żeby mieścić wszystkich wiernych. Dobudowano tą część nawy. On został rozbudowany w ten sposób. No ale wracamy do tego podatku szkockiego i siedziby, siedziby tego sędziego, sędziego od podatku. W okolicy znajduje się wioska New, New Romney i Romney Marsh. Ludzie z tych wiosek zobowiązani byli utrzymać tą ścianę tak zwaną wodną. Ścianę, która zabezpieczała przed zalaniem teren tej aluwialnej równiny, którą widzieliście, widzieliście z pokładu drona. No i tak, ci, którzy chcieli uniknąć płacenia tego szkockiego podatku, uciekali skutecznie poza e, teren parafii e, Romney Marsh i osiedlali się tutaj w Dymchurch, stąd ta dynamika. Ludzie, którzy mieli e, utrzymać tą ścianę, ścianę, ten wał, wał przeciwpowodziowy, no brakuje mi innego e, słowa, e, byli zobligowani do sadzenia roślin cierniowych, najprawdopodobniej mowa tu o głogu. E, wtedy wierzono, że cierniowe gałązki nie, są nieprzepuszczalne dla, dla wody, prawda? E, w wyniku zaniedbania e, po osądzeniu przez sędziego można było stracić uszy. To była kara za, za zaniedbanie. No i tutaj ci, którzy uciekali właśnie na teren Dymchurch, na teren tej parafii, żeby uniknąć płacenia tego podatku, określani są mianem Scot Free. Scot Free, nie płacący podatku. Ten pomniczek, od którego zacząłem, to jest symboliczna pamiątka osób, które poległy tutaj w trakcie drugiej wojny światowej.
Było kilka, kilka niefajnych przypadków. Co się działo? Wracający z nalotu samolot rozbił się o posterunek policji. W jednostce wojskowej nastąpił wybuch granatów przygotowanych do, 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 do użycia przeciwko Niemcom. Była to jakaś tam bardzo, bardzo niesympatyczny zbieg okoliczności. Do tej pory nie jest wyjaśnione, w jaki sposób granaty zostały zdetonowane. No i, i zginął tutaj jeden, jeden z członków, z członków działobitni na wieży Martela, o których za chwilę wam powiem, do których za chwilę przejdziemy. Do wypadku doszło w ten sposób, że chłopak był na służbie, rano go nie było, uznano go za zaginionego. On prawdopodobnie, ciało znaleziono rano, prawda? Uznano go za zaginionego, on się po prostu utopił w czasie kąpieli, najprawdopodobniej w morzu. No i ten pomniczek jest takim symbolicznym miejscem jego pamięci, tudzież, tudzież pamięci ofiar drugiej wojny światowej. Kolejną rzeczą, o której muszę wam więcej opowiedzieć, jest to tak zwana ściana wodna. Dużo tu dzisiaj ludzi, ale, ale o ścianie wodnej, nie o ludziach. Więc co o niej musicie wiedzieć? Pierwotnie ona pochodzi z okresu rzymskiego. Jest naprawdę potężna, tutaj tego nie widać, tak? Akurat w miejscu, gdzie stoję, są miejsca, gdzie to jest lepiej eksponowane. E, miała za zadanie ochraniać port Lamanis, Lamanie. E, uważa się, że oryginalna konstrukcja, konstrukcja tego wału e, miała wysokość około dwudziestu stóp i cztery mile długości. No to jest dosyć spore dzieło, zważywszy, że mila to tysiąc sześćset dziewięć metrów, a stopa nieco ponad trzydzieści centymetrów, prawda? Mur ten wraz ze ścianą Raj, drugim takim falochronem, który ochrania w tamtych rejonach drugie z miasteczek, drugie z miasteczek, obecnie miasteczko, wtedy to były wejścia do zatoki. Tamten, tamten mur wzniesiony był pomiędzy New Romney i Appledore. Ten tutaj znajduje się w okolicach obecnej wioski Dymchurch. One, może w ten sposób, one ochraniały ujście rzeki Limen, czy też Rother, jak była ona nazywana, jak jest nazywana, Było to zabezpieczenie tej doliny przed pływami morskimi, jak wiecie, w porcie Lamanis. Widzieliście z drona, jaka to jest odległość do obecnego wybrzeża. Do tamtąd dopływały statki, to wszystko była zatoka. W trakcie, w trakcie po wybudowaniu, po wybudowaniu tej ściany w średniowieczu teren tej równiny aluwialnej był wykorzystywany głównie dla pozyskiwania, dla pozyskiwania soli. Powstały tutaj jeziora solankowe, a że sól była w średniowieczu artykułem niezmiernie ważnym dla życia, no to, no to wyniki widzieliście w porcie Lamanis, ile tam wyciągaliśmy, wyciągaliśmy średniowiecznych pamiątek. Ziemia powoli zasilana mułem z rzeki stawała się coraz bardziej żyzna, no i, no i równina zyskiwała na znaczeniu. Tak to pokrótce wygląda. Wał został zmodernizowany bardzo, bardzo poważnie w dwudziestym pierwszym wieku za kwotę sześćdziesięciu milionów funtów. Poddano go renowacji, która została, została ukończona w dwa tysiące jedenastym roku. Obecnie przed zalaniem, przed skutkami e, pływów morskich, no tak to nazwijmy, zabezpiecza dwa i pół tysiąca domostw w tej aluwialnej dolinie, którą widzieliście. Taka jest mniej więcej historia, historia ściany, morskiej ściany.